Ach. Są tam się ganiają?
Tam.
Na dole.
Kurwa. Wyskoczył przez drzwi? Przez drzwi?
Nie, no jak?
Ma vaffanculo, zio.
Kurwa jebany.
Kurwa, jeden powalony w środku tutaj. Tu jest powalony, podnosi się. Dawaj, podnoś, podnosi się, dawaj, wal go, wal go. Podniósł się, podni- pobiegł na górę.
Gdzie on, kurwa?
Na górę pobiegł. Ląduje na zewnątrz. Cień widziałem. No nie. Kurwa.
Powalony?
Ała, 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 kurwa. Kurwy syny. Z góry napierdalał. Na dole jest. Tutaj. Dwóch.
<laughs> No, ale teraz faktycznie przykampiłem trochę. <laughs>
To oni rzucili dym?
Nie, ja.
Słyszę kogoś. Dobra, to dałem. Dobra.
Dobra, lecę po zrzut.
Jest, jest, ziomek.
<laughs> Sì.
A, shotgunem zabiję, kurwa.
Bałem się.
A, dobił cię. Kurde.
Zaopatrzenie zleciał na dół.
Gdzie?
Tutaj.
Dobra, idę po zrzut. A, dobra, mamy tutaj zrzut, dobra.
Tak, jak...
Na dachu?
Tak, z dachu zbiegał.
Dobra, jako że mogę sobie wziąć selfa, to biorę.
B S P kupiłem.
Dobra.
Kurwa. Jest tu, lądował typ blisko chyba. Tu mi się wydaje, wydaje mi się, że, że tam był. Ale nie jestem pewien.
Nie, na górze.
Kurwa.
To już wiecie.
Na dachu.
Tak, na dachu. I skurwysyn wziął już ten zestaw. I drugi też ląduje. Z góry.
Brawo, Mauro.
Z góry zobaczę. Nie jest czysto.
O dobra, ale ma pepeszkę, ja jego, ja jego pepeszkę zabiorę.
Gdzie to moja?
Chociaż nie. Dobra, to, to, to oddałem ci twoją. Kurwa. Kurwa, po...
Kurwa, nie trafi... Znaczy trafiłem go, obiłem tylko trochę.
Amunicję chyba trzeba... A, nie mamy na amunicję, kurwa.
Co, idziemy tam na górę?
Ta, wjeżdżamy chyba.
Ja najpierw, ja, najpierw, ja najpierw tutaj wezmę amunicję na dole.
Lotnik, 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 na, na górze jest.
O, ktoś.
A, nie ma, wezmę.
I drugi na dachu wylądował chyba. Mam skrzynię z amunicją. O, tu jest, kurwa.
Kurwa.
Ach, co za chuj.
Tam jest.
Dachu?
Na dachu, no. Na swój zleciał ten.
Dobra.
Na swój zrzut.
Kurwa. Uważaj, uważaj, snajper.
Le ląduje? Jest, kurwa, jebana mać.
Uwaga, napierdalam na lot.
To ja mam pięciu, nawet nie wiem gdzie, kurwa, kiedy.
Kurwa. Wle... Jaki chuj. Zleciał na, na mnie.
Nie macie kurwa śmieciu.
Gdzie kurwa? Strefa.
Dobra, część budynku zostaje w ten. Czyste. Ja polecę po swoje.
Ko to się dusi.
Ja.
Ło, snajper! Dobra, zwijam stąd.
Tam był snajper.
Co, idziemy tam na górę?
Wiem, widziałem, właśnie stamtąd, stamtąd do mnie nakurwiał.
Ja go, ja go trafiłem, ale nie powaliłem.
Dobra, idziemy na górę. Do, do headquarters.
Kurwa, nie mam czasu drinka zrobić.
No właśnie ja też nie.
Wypić to był czas, nie?
Nad nami.
Ale... No, nad nami był. Poczułem. Co?
dwadzieścia dziewięć metrów, w tym, w tym budynku są.
Mogę się założyć, że się skurwysyny kampią.
Powalony.
Bo...
Jeszcze jeden na górze jest. Na, na wieży.
Na wieży? To go spróbuję zdjąć.
No.
Tylko muszę przejąć bud- sąsiedni budynek.
Ale sąsiednie chyba jest czysty. Nie, trzydzieści siedem metrów, a to więzienie.
Powalony na wieży. Ale go zdjąłem.
Jest tutaj, obo- na dole.
Biega do nas.
A, to szybciej?
Biega, biega, biega. Uwaga. Dobra, bo strefa. Co, na dole jest? Kurwa, nie mogę go znaleźć.
Tak, tak, tak. Dwóch na dole jest.
Zeskakujemy tam, razem dałem.
Tak, dawaj.
Powalony.
Kurwa. Jest tu jeden!
Jeszcze jeden.
Jest tu jeden, jest tu jeden! Wal go, wal go i podnieś mnie.
Team wipe.
Ale się zesrałem.
Dobra, mamy dwadzieścia sekund.
Dobra, skrzynia z amunicją teraz. Bo czas nam się kończy.
Uwaga! Coś klepie.
Widzę go. Idę do prawej. To był między kominami.
Kurwa. Pomożecie?
Tak, tak, tak.
A, dzięki.
Jeden powalony.
Brawo, mało.
Drugi powalony!
Dawajcie.
Czego dwóch powaliłem tak?
A, nie trafiłem, kurwa, w te. Widzę snajpera.
Ale zdjąłem od człowieku. Majstersztyk.
Tu jest. Bez kewa.
Kurwa mać.
No kurwa, na noc jebnęli mi.
Dwóch tu jest. Dwóch, kurwa mać. Ale zbici są, zbici są. Możecie ich dobijać.
Ale wyskoczył.
Jeszcze Kaczmar mnie zabił, ty, małolat.
Ja nie, nie, nie pomogę już.
Nie, on tam jest, yy, na tym.
Dobra, dobra.
A to jakiś Polaczek kurwa tam był.
Polak, Polak. I to jeszcze miała prawie na nazwisko, tak jak ja.
O. Kurwa. Nie no, sam na trzech to...
Dobra, dobra.
Jeszcze, jeszcze sam na trzech na dole to jeszcze w ogóle nie było szans.
No.
Ale i tak mecz dobry.